Hola, ¿qué tal? Dzisiaj poznasz ostatni typ czasowników regularnych, trzecią koniugację, czyli czasowniki kończące się na IR. Zaczynamy! Dzisiejszy materiał będzie krótszy, więc troszeczkę będzie odpoczynku, chociaż niby poznajesz nową grupę. Jednak wśród czasowników kończących się na IR, tych najbardziej potrzebnych, dużo jest czasownikami nieregularnymi. Więc dzisiaj poznasz te, które są bardzo ważne, ale są regularne. A jutro będziemy powtarzać pierwszą, drugą i trzecią grupę. Już pod dzisiejszym materiałem możesz odwiedzić stronę internetową mojego bloga, gdzie masz wszystko ładnie rozpisane, rozrysowane, masz ćwiczenia, więc zapraszam Cię do odwiedzenia strony. Ale żebyście wiedzieli, jak się obchodzić z czasownikami trzeciej grupy, trzeciej koniugacji, no to już Wam szybko powiem o tym. Weźmy sobie na warsztat czasownik abrir. Abrir, czyli otwierać. Zasady są podobne jak w przypadku poprzednich grup, czyli odejmujemy dwuliterową końcówkę, tym razem to będzie oczywiście końcówka IR, czyli z abrir zostaje nam abr. No i teraz dodajemy końcówki osobowe. O, S, E, imos, is, n. Zauważ, że są to bardzo podobne końcówki do końcówek czasowników z drugiej grupy. Zauważ, że cała liczba pojedyncza i trzecia osoba liczby mnogiej są identyczne. Różnice robią tutaj tylko formy pochodzące od nosotros, imos i vosotros, is. Abro, abres, abre, abrimos, abrís, abren. Poznasz dzisiaj jeszcze przynajmniej dwa inne czasowniki. Vivir, vivir znaczy mieszkać bądź żyć oraz escribir, escribir to pisać. Teraz czasownik vivir dla Ciebie. Mamy vivir, odejmujemy ir i dodajemy końcówki, o których już mówiłem. Może masz je zapisane albo zapamiętane. Yo vivo, tú vives. Mów to do ekranu, żebyś był pewny bądź była pewna, że zrobiłeś to dobrze. Él, ella vive. Nosotros vivimos. Vosotros vivís. Ellos, ellas viven. No i zajmijmy się tym ostatnim czasownikiem. Escribir. Yo Escribo. Tú escribes. Él, ella escribe. Nosotros escribimos. Vosotros escribís. Ellos, ellas escriben. Świetnie, widzisz, jakie to proste? Zasady są bardzo podobne, zmieniamy po prostu troszeczkę zestaw końcówek. Jeżeli porównasz sobie z poprzednią grupą czasowników kończących się na ER, są to zmiany niewielkie, więc widzisz, jak już dużo możesz powiedzieć, ile czasowników znasz. Jutro będziemy kontynuować temat czasowników, wszystkich czasowników regularnych. Będę Wam zadawał pytania, będziemy dużo ćwiczyć, będziecie słuchać, czytać, no i mówić oczywiście. Słuchaj, skoro poznałeś dzisiaj czasownik vivir, dobrze będzie powiedzieć, gdzie mieszkasz. Do tego przyda Ci się przyimek en. Chodzi o to, że przyimek en, tłumaczymy go jak polskie w najczęściej i ten przyimek mówi o tym, gdzie się rozgrywa jakaś czynność, w jakim miejscu. Więc popatrz na przykłady. Vivimos en Barcelona. Mieszkamy w Barcelonie. Trabajo en esta empresa. Pracuję w tej firmie. Mi prima vive en Italia. Moja kuzynka mieszka we Włoszech. Proste? Proste. Więc zrób koniecznie pracę domową. Postaraj się nadrobić poprzednie grupy, powtórzyć to wszystko sobie, a jutro będziemy ćwiczyć, ok? Widzimy się jutro już o 9:00. Dzięki, na razie, hasta luego!